Tańcz ze mną, Stop, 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 stop. Tutaj pan ratownik jest może? Jest? Potrzebujemy pana ratownika. Czy wszystko jest w porządku? Tak? Wodę macie? Macie wodę? Widzę, że macie wodę. Tak? Wszystko co? A? A, <laughs> a to nieważne. Jejku, to, to dobrze wszystko, tak? Jakby trzeba było wody, to jest dużo wody. Mam, mam prośbę. Zróbmy wielki może krok tak do tyłu. Wszyscy <laughs> troszeczkę tak, powdychajmy troszkę powietrza. Żaróweczki robimy wszyscy żaróweczki. Żaróweczki, dobrze. Tak właśnie zawsze robiłam, jak, jak czułam, że jest mi słabo. <laughs> To też daje podobno. No nic, tutaj jest pod kontrolą. Dobrze, wielkie brawa dla panów ratowników też dziękujemy. Tak, jedziemy dalej.